To zawsze jest fioletowa, jak w reklamie czekolady.
No co tam się dzieje?
No dobrze, no może.
A, Krystian i Marysia idą tu z Edkiem.
No bo... Dzień dobry, ciociu.
A, no masz. Dzień dobry, dzień dobry. My właśnie niesiemy do ogrodu kanapki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, tylko że my... Właściwie to my do pani Zosi. Tak? Tak, tak, tak.
No tak, tak.
Chcielibyśmy z panią porozmawiać. No nie wiem, można tak chwilkę?
No dobrze, no to chodźmy do ogrodu.
Y...
Herbatki się napijemy, posiedzimy.
O, ciociu kochana, tylko że... Że my z panią Zosią to tak w cztery oczy.
A, a ja bym coś zjadł.
Mm.
Nie, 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 przepraszam, to ja już całkiem skołowana jestem. To, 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 to co ja mam w końcu robić?
Irka, weź te kanapki, chodź, a oni robią co chcą.
No, bo... No dobrze, dobrze. Ciasto wam zostawię, macie.
Ojejku, dziękujemy cioci. Ciocia kochana.
Daj, daj mi te kanapki, no.
No dobrze, ale przyjdźcie chociaż potem do ogrodu,
Zabieraj, zabieraj, zabieraj.
Na pewno przyjdziemy, przyjdziemy, przyjdziemy.
dobrze? Przyjdźcie.
Przyjdziemy. <clears throat> Przepraszamy, że tak nagle, ale no, chcieliśmy porozmawiać jeszcze przed początkiem roku szkolnego.
Siadajcie. Tak?
No, no bo mamy, mamy taki wielki, tak wielki kłopot z Krysią.
A, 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 stało się coś?
O.
Z Krysią? Z Krysią dlaczego?
No, no, coś się z nią dzieje niedobrego. A pani ma doświadczenie, tak?
Jak to?
No na pewno może nam pani coś doradzić. No, Krystian, no, powiedz pani Zosi, o co dokładnie chodzi.
Ale ty jesteś mamą, to ty mów.
No dobrze, ale koryguj mnie, jakbym się zagalopowała. Ja mam do tego zbyt emocjonalny stosunek.
No, jak zawsze rodzice do dzieci, nie martw się.
No więc tak. Krysia ma tylko dwanaście lat. No ale od jakiegoś czasu uznała, że jest już dorosła.
No to się stało w te wakacje.
Nie no, właściwie to trochę wcześniej.
Mhm.
Ale teraz pojechała na obóz w góry, no i wróciła całkiem odmieniona.
Znaczy, to znaczy, no właśnie, już dawniej była jakaś taka dziwna, no. Mama mówiła, że jak...
A, swoja mama zawsze wszystko wyolbrzymia.
No ale dobrze, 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 o co dokładnie chodzi z Krysią? Powiedzcie nareszcie.
No, no, ja nie wiem, no może to normalne, ale jak mówiłam, no uznała, że jest dorosła. Maluje się, siedzi godzinami w łazience, czyta jakieś głupie piśmidła dla kobiet, a na każde pytanie reaguje krzykiem.
O, sorry, ale to akurat ma po tobie.
No, nieprawda, nieprawda. Ja w jej wieku byłam cichutka.
Teść mówi co innego.
Ojej, Krystian, dasz mi wreszcie powiedzieć spokojnie.
Ale poczekajcie spokojnie.
Znaczy, chodzi o to, że Krysia była do tej pory mądrą i rozsądną dziewczyną.
No dobrze, a już nie jest?
No nie, to już nie ta dziewczyna, co przedtem.
Ja mówię do niej, chodź tu i powiedz, o co ci biega.
A ta na nas z góry. Nie będę z wami gadać, to mój problem.
Miała w ręku talerzyk, jak nim nie trzepnie o ścianę.
To ja mówię, ale spokojnie, sprzątnij te skorupy. No a to od razu na mnie.
Ta wybiegła i trzasnęła drzwiami, że aż szyba poszła.
Nie, no, no ja jestem tolerancyjna, ale żeby narodzoną matkę tak wrzeszczeć, no nigdy, ale to nigdy taka nie była.
Yy, ty, powiedz pani, jak się zachowała, jak jej kupiłaś ten... Yy, no, no, powiedz, powiedz.
A, no to tak, to wie pani, dostałam te trzysta złotych na szkolną wyprawkę, no to, no to kupiłam jej ten wymarzony plecak na kółkach.
A piórnika, te kredki?
Ojej, daj mi powiedzieć, przecież o tych głupotach to, to nawet ich nie liczę.
Nawet nie podziękowała.
Od razu do mnie z pretensjami. A gdzie torebka?
A gdzie kosmetyczka? No, no masakra!
Bezczelnie przyszła do mnie po kasę na te jej malowidła.
No ja w ogóle nie wiem, co mam robić. Chciałam z tym iść do Wierucha, no ale zabrakło mi odwagi.
Dobrze, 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 obejdziemy się bez Bronka.
Tak?
<laughs> Ja chyba wiem, co się z Krysią dzieje.
Tak? Widzisz, widzisz? Mówiłam, że pani Zosia to ogarnie.
No, yy, no, no, no to co, co jej jest?
No, słodki maluch zmienił się w pyskującego nastolatka. Każda z nas to przechodziła, a Krysia ma dodatkowy powód.
Ale my jej na wszystko pozwalaliśmy, miała co chciała. No.
Mm, no tak, ale nie była zakochana.
Co?
A teraz jest.
No ale jak to? Przecież ona ma tylko dwanaście lat. Krysia to jeszcze dziecko.
<laughs> Ale to teraz wszystko szybciej się toczy. Miłość i nienawiść też szybciej przychodzi. W jej klasie jest Weronika Magdziarz i obie się nienawidzą.
Mhm. A dlaczego? Z jakiego powodu? Co ona Krysi zrobiła?
Krystian, ale daj pani Zosi powiedzieć.
No.
Krystian... Krysia i Weronika rywalizują o wszystko. O chłopaków, o koleżanki, o stopnie. Tak, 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 tak. Nawet o oceny. Jedna drugą podgląda.
A to idiotki, no.
A zaczęło się od chłopaka. Od Waldka z Zatorów. Zanim wszystkie dziewczyny latają.
Ale Krysia nie musi za nikim latać.
No.
Jest najładniejsza w klasie.
Weronika też. Obie są najładniejsze.
A, tam babskie takie kłótnie to...
Mm, a wy to, to co, nie kłócicie się ze sobą? <laughs> Mówiłeś mi kiedyś, że wybiłeś chłopakowi ząb o dziewczynę. No co, może tak nie było?
Maryśka, powiedzmy prawdę. Krysia ma charakterek po tobie.
A ty ciekawy po kim?
A.
Po mamusi czy po tatusiu? O obojgu nie można nic dobrego powiedzieć.
Ale poczekajcie, dajcie spokój. No dajcie spokój. Przecież nie o to chodzi. Obie, Krysia i ta Weronika, mają silne charaktery. Jedna drugiej nie ustąpi. Nagrywają siebie i wrzucają to na Facebooka. Nie są to miłe filmiki.
Dobrze, że chociaż nas nie nagrywa.
No ale co my mamy robić?
Marysiu, Marysiu, porozmawiaj z nią tak szczerze, od serca. Błagam cię, tylko nie krzycz, nie pouczaj i nie wchodź w żadne pyskówki. To jest najważniejsze. No spójrz na, na sytuację jej oczami, oczami Krysi, no. Łatwiej ci będzie ją zrozumieć.
Krysie, ta? <laughs> Beznadziejna sprawa.
Zamiast z nią walczyć, spróbuj się dogadać. Powoli, cierpliwie, krok po kroku, proszę cię.
Ojej, pani Zosi, pani, pani Zosiu, gdzie ja mam na to czas? No, ojciec choruje, matka Krystiana non-stop wtrąca się w nasze życie. No, w urzędzie gminy gorączka, bo idą wybory, a tu jeszcze, jeszcze z Krysią takie problemy.
Trzeba to przemyśleć na spokojnie.
Nie wiem, zamiast z nią gadać, to ja zabronię jej wychodzić z domu. No i tyle, no, po szkole ma siedzieć na tyłku i się uczyć.
Ale Marysiu, Marysiu, przecież to jest nierozsądne w najwyższym stopniu. Wiesz, co będzie wtedy robiła?
No co?
Siedziała przy komputerze i pisała różne głupstwa na fejsie. Nic więcej.
Ojej, Boże, czy ona tak musi?
Obawiam się, że tak.
Daj spokój, będzie dobrze.
Jezu, a to co znowu?
Ja byłem pierwszy!
Bo mnie popchnąłeś, głupku.
Cicho, cicho! A dzień dobry kto powie?
Dzień dobry.
Mamo, on mnie popchnął,
No.
Dzień dobry.
że aż walnęłam o ścianę.
I dobrze ci tak.
Proszę pani?
Marysiu, Marysiu, proszę cię.
Proszę pani? A czy to prawda, że pan Hirek będzie mnie uczył w drugiej klasie?
<laughs> Tak. Cieszysz się?
No, ja bardzo lubię pana Hirka. On obiecał mi dać papugę, taką prawdziwą.
No tak, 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 tak. <laughs> Wiesz, nieodpowiedzialne obiecanki to w jego stylu. <laughs> Ja przepraszam was bardzo, ja już muszę iść. Janusz zaraz ma przyjść.
Dziękujemy. Dziękujemy pani Zosiu.
Pamiętaj, pamiętaj, Marysiu, pamiętaj, proszę cię, tylko spokojnie. Do widzenia.
Pa, pa, całusus sto dwa.
Do widzenia.
A, no proszę, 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 jaki miły młody człowiek. No to biegnę.
Do widzenia.
Czemu pani Teterowa tak szybko poszła?
Bo nie lubi Hirka.
Ojej, Krysiu, nie plotkuj.
Ale pana Hirka wszyscy lubią.
Ja ci wytłumaczę. Są starzy nauczyciele, tacy jak pani Zosia.
No ale przecież ona wcale nie jest taka stara.
Tak bardzo to nie, tylko jak prababka dinozaura.
No ale co ty wygadujesz? Nie wolno w ten sposób, no.
Tak napisał na fejsie jeden kolo. A nie o pani Teterowej, tylko o jednej wokalistce, co ma już trzydzieści dziewięć lat. No i słuchaj, Wojtek. Ci starzy nauczyciele nie lubią młodych, a młodzi starych. Chwytasz, o co kaman?
Ale pan Hirek jest super. Powiedział, że bociany nie przynoszą dzieci.
A ty w te głupoty uwierzyłeś. Taki stary chłop. Dzieci znajduje się w kapuście.
No i nie wciskaj dzieciakowi kitu.
Ja wiem, że Ela była u mamy w brzuszku, bo jedne dzieci są z brzuszka, a inne z domu dziecka.
No i widzisz, jaki mądry.
Mhm.
O, e, moja komura. Halo? A, to ty. Hmm. Ależ to sama, aha, no. Tylko mam toksik w domu. Mhm. Nie mogę głośniej. Co? Ale lol. Aha. Mhm, okejka. Gdzie? Aha. Tam, gdzie zawsze, okejka. Narson!
Kto to dzwonił?
Waldek. O matko, ale się cieszę.
No patrz, cała w skowronkach.
A ty nigdzie nie pójdziesz, no z żadnym tam Waldkiem. Będziesz siedziała w domu.
Musia, nie rób mi tego.
Zrobię.
Nie możesz!
A właśnie, że mogę.
Musia, on pierwszy do mnie zadzwonił, był z rodzicami w Turcji i do mnie pierwszej zadzwonił, nie do niej, nie do Weroniki.
Ale superaśnie!
A ty z czego się cieszysz, głupku?
Facet wybrał, to się kobiety przestaną kłócić. No Maryśka.
Uśmiechnij się.
Mm, dopiero teraz się zacznie. Boże, dlaczego dzieci muszą rosnąć? Nie mogłyby zostać takie, takie malutkie.
Był to dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąty ósmy odcinek powieści radiowej W Jezioranach autorstwa Eugenii Lubkiewicz. Wystąpili Elżbieta Gaertner, Andrzej Zaorski, Monika Lecińska, Janusz Wituch, Justyna Kulczycka oraz Maja i Karol Kwiatkowscy. Realizacja dźwięku Marii Olszewskiej. Praca na planie Teresa Skoczylas. Reżyseria Jana Warenyci. Następny odcinek jak zwykle za tydzień o tej samej porze. Do usłyszenia.